Hello, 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 tutaj Purpose ze mną.
O, witam, Hunter, cześć yo.
E, witamy was w Trackmanii. E, dzisiaj na zupełnie innym serwerze, bo te dwa, na które graliśmy ostatnio, po prostu jakoś tak... No jakoś tak...
No ja powiem tak, ja mam niespodziankę dla Purposa, ludzie, którzy tam u mnie na live'u byli, bo sobie y, co wtoreczek robię live'a właśnie z Trackmanii, a już wiedzą, słuchajcie, a, y, słuchaj Purpose, a jestem różową strzałą! <laughs> Stary!
E, pomalowałeś sobie na różowo samochód?
Stary, nie tylko na różowo jest samochód.
A na co?
Nick również mam różowy, człowieku.
<laughs>
Pink power po całości po prostu.
Pink Power.
No człowieku, różowa strzała.
Ale cię nie widzę jeszcze, więc...
Bo jestem dziewiętnasty, ale spokojnie, daj mi chwilę.
W sensie, że nie, nie widzę twojego, twojego samochodzika.
Czu... A to, bo, bo ten, bo mój samochodzik jest incognito, ale powiem ci tak, wczoraj właśnie, ten, jak robiłem sobie live'a, ja powiem ci, że ścigałem się z takim Polakiem Strusiem, który ma pozycję tysiąc dziewięćset na świecie, nie?
Incognito. No i co, pokonałeś go chociaż raz?
<laughs> Chyba cię coś pogięło. Teraz patrz, kuźwa, siedemnaste miejsce. Ojej, myślałem, że będę lepszy. Ale i tak jestem lepszy od ciebie, hehehe, kuźwa.
<laughs> Ale i tak ta pierwsza runda się przecież nie zalicza do tego. Do punktacji.
Jak to nie? Jak to nie?
No tak, no tak to normalnie, nie?
Normalnie. Ja i tak będę najlepszy.
Fucking, jak, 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 co tu się w ogóle wydarzyło? Kurczę blaszka, kurczę blaszka, Hunter różowa szczała!
Tak! Jest dziesiąty, czternasty, dobra, dobra. Róż power, zobacz sobie teraz pod tabem, zobacz jaki różowy.
Zara, bo mam za, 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 dobrą, za dobry przejazd mam, żeby teraz patrzeć na twoje.
Zobacz sobie. Kuźwa.
Jakieś tam...
Czyli tak, skuś baba na dziada, Purpos przegra.
piętnasty. A zaraz za tobą jestem. No faktycznie masz.
Patrz, róż power, człowieku. Co teraz, że odpycha cię mój kolor, tak? Że za mną będziesz, co? Nie ma.
No.
Patrz w ogóle, co ja za czasa teraz robię. Patrz, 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 weź to przejdź, weź to przejdź! Jestem i dwunasty, jeszcze lepiej!
Kurde, co za Hunter, no za, do, za dobrze ci idzie. Chyba muszę zmienić partnera do tego, do...
Nie ma, co partnera, co różowy już partnera, tak?
do Trackmanii.
Nie ma, nie ma, Purpose.
<laughs> Dobrze, że ci się nie liczą te, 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 te przejazdy tutaj.
Dobra. Nie, dobra, ja już jestem, ja już, ja już zwyciężyłem w tym momencie, <laughs> jest jeden zero.
Nieprawda, zero zero, bo to była rozgrzewkowa runda.
Teraz ja ci dam roz... Zobacz, patrz na ten róż, kurwa. Przecież to jest tak piękne.
Bo ja tutaj, ja tego nie uznaję. Widzisz, masz zero punktów, więc to była rozgrzewkowa.
No, no. Widzi, widzicie, widzicie co? Wi ja nie, ja się nie godzę na coś takiego.
<laughs> zero zero. Do, prze, to ja zaczynam nagrywać od nowa. <laughs>
<laughs> Dymendo. Nie ma.
Dobra, niech ci będzie. Ale zaraz cię zgniotę trzy jeden i się zdziwisz.
Tak, tak, na pewno.
Czekaj, a gdzie tutaj trzeba jechać? Bo ja nie wiem na razie.
No tak też nie wiem.
Kozak na dzielni w ogóle koleś ma nick, nie?
<laughs> Właśnie widzę. Kozak na dzielni.
Co za kozak. Ty, ale...
Dobra, tu trzeba chyba... Czy mi się wydaje, czy tak...
W prawo właśnie.
Tak, od razu w prawo na przykład. A i tutaj jest checkpoint na środku, dobra. Tu mamy speeda.
Holy fuck, to nie będzie łatwe. Chociaż krótka plansza, bo dwunastosekundowy rekord jest.
A ja... No tak, dwunastosekundówka to jest dla tych, którzy potrafią jeździć. Dla nas będzie dwadzieścia.
<laughs>
<laughs> Purpose, nie bądź takim optymistą. O, to dwanaście sekund, no.
To ty nie bądź takim pesymist. What the fuck.
O, dobra, ty, a ja wiem. Patrz, już ktoś napisał, patrz na czacie, różowa strzała, widzisz? Już wszyscy...
No już kilka razy ktoś napisał różowa strzała. Ty kurde, czekaj, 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 bo dojechałem do końca, a nie widzę tego.
Widzisz, już... Różowa strzała zwycięża wszystko. Różowa strzała miłości w tym momencie po prostu.
Holy fuck, ty, to jest strasznie ciężkie do przejechania. Polecam ci kliknąć trzy na klawiaturze.
Trzy. Aha, że normalną kamerkę taką.
Tak, i wtedy, wtedy też dużo łatwiej będzie przejechać, wiesz, te...
Dobra, spróbujmy.
Cholerny świat. A, bo tutaj jest to...
A już widzę, dobra, widzę już, gdzie trzeba wylądować ogólnie. Trzeba zrobić bardzo mocnego zawijasa tutaj na tym, na podopalaczu.
Tak? Ale a ty w lewo jedziesz, czy w, czy w prawo na, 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 na do...
Czekaj, a czekaj, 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 dobra, tutaj i...
Kur...
I przejadę to, bo tu jest meta już.
No właśnie, tylko że ja tą metę niby przejechałem, ale, ale mi nie zaliczyło przejazdu.
A przejechałeś przez środek ogólnie?
Naj... No właśnie, ja nie wiem, nie, nie widzę żadnego środka, nie wiem o co chodzi. A tu jest, dobra!
Ty, ale to...
Okej, już widzę.
Checkpointu!
Najpierw trzeba skręcić w lewo, tak? Do, do checkpointu.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie. Masz dwa checkpointy do zrobienia.
Dobra. Dobra. Wszystko jest jasne. I klarowne. Kurde, trzeba trafić. Dobra, już wszystko wiem, zaraz, zaraz, będę, zaraz będę tu pierwszy.
Mhm.
<laughs> Mhm.
Oh shit! Dobra, ja sobie biorę na jedynkę, bo już ogarnąłem, tak że mogę sobie przejechać już normalnie.
Kurde.
Jak człowiek. To Purpose, czyżbyś przyjebał na bogatości?
Yy, znaczy, no nie mogę przelecieć przez ten pierścionek, wiesz, ten taki, ten, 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 tam na zawijasie. Przez tego drugiego checkpointa nie mogę przejechać normalnie.
Aha, rozumiem. O, powiem ci, że teraz... Ja to już jestem...
Holy fuck. Tutaj też jest problem, nie? Dobra, już wszystko wiem. Mam zaliczony jakikolwiek przejazd. Dziesiąte miejsce. <laughs> Zaraz za Hunterem. Czyli Hunter też przywalił na bogatości.
Co zrobiłem?
Przywaliłeś na bogatości.
W życiu, ja tak brzydko nie mówię. A, że tutaj, dobra, wiem, że o co chodzi.
No i dobra, szóste miejsce dla Purposika.
No chyba nie!
No chyba, chyba jednak.
Purpose. Purposeł. Tak to, widzicie, tak to jest. Tak to jest, kuźwa.
Tak to jest z tym Purposem. Nie da wygrać.
No to masz teraz czwarte miejsce.
No, wyprzedziłeś mnie bardzo ładnie. Zaraz to poprawię, bo wiem, wiem gdzie popełniam błąd po prostu.
Fuck you!
I, i, i najgorzej, że nie potrafię go zniwelować na szybciorca. Kurde, no i tutaj zawsze przyrżnę. To jest najgorszy moment. Najgorszy fragment.
<laughs>
Ty jakoś inaczej to objeżdżasz, czy, czy normalnie jedziesz w lewo?
Nie, ja normalnie cały czas do przodu staram się przede wszystkim. Kuźwa, podbiowie. Nie, oj Purpose, oj Purpose, powiem ci, że normalnie różnica między nami już jest coraz większa. Coraz więcej człowieku.
No dobra, dobra, dobra.
Dobra, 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 dobra to jest zupa z bobra, lepsza z wieprza.
Ja pierdzielę, jak to przejechać? Jak, jak ty to zrobisz, że zaraz za, za tym ringiem, yy, za tym drugim checkpointem nie wlatujesz w ścianę?
Normalnie odpowiedziałbym ci, że tajemnica zawodowa, ale powiem ci. Zależy, z której strony jedziesz. Musisz jechać na tego ringa, którego masz od razu... O właśnie! Patrz! Patrz i płacz! <laughs>
No to możesz mi powiedzieć, czy nie?
Tak, jak jedziesz na przykład z lewej strony, to musisz jechać do mety w prawo. A jak jedziesz z prawej strony, musisz jechać do mety w lewo, ponieważ wtedy nie gubisz prędkości.
Chyba nie rozumiem. Ale jak wlecieć na, na metę, żeby nie przyrżnąć?
A to chyba się tak nie da. Lejo, czterdzieści siódmy czas na tej na mapie!
No.
<laughs> Gdzie panie się?
Cyku, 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 cyk.
Boże! Czyżby było dwa zero? Oj, oj, oj!
Cyku, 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 cyku.
Tylko na patyku!
Piąty, kurde, poprawiłem tylko troszeczkę. No nie, no tutaj zdecydowanie.
Nie, dobra, słuchajcie, słuchajcie.
Tutaj, tutaj, tutaj przyznaję, że żeś mnie po prostu zgniótł, bo nie potrafię sobie zupełnie wytłumaczyć tej mapy. Jak ją lepiej zrobić.
Ojejku, to będziesz musiał zobaczyć u mnie na nagraniu w takim razie.
Nie, nie potrafię zupełnie jej ugryźć.
Patrz, patrz na ten piękny róż z przodu po lewej stronie, zobacz.
No tak, tak, to on ci dodaje tej mocy.
Zobacz. Różowa szała, po prostu, ludzie, no to drugie, no patrz. No patrz, no to...
Nice.
O mój, no chyba dwa zero, no mówiłeś, mówiłeś trzy jeden czy coś?
Nice! High five, babe!
Jak to to miało być? No ja nie rozumiem.
Co za hunter z tego huntera. Ty na tej chyba jechaliśmy kiedyś. Nie, ma, nie, mam, nie miałem pomysłu kompletnie jak na metę wlecieć, żeby, żeby w nią wlecieć, a nie że, żeby przyrżnąć, nie? Chyba że na pełnej się dało wjechać i po prostu jakoś wbijało w metę.
Tak, bo tak dało.
Tak?
Ja ci mówię, jak jechałeś z prawej strony, to jak już zjeżdżałeś z tego łuku, trzeba po prostu nacisnąć, zależy w którą stronę leciałeś, nie?
Holy fuck, co, o co tu? A, tutaj dobra, od razu się skręca w prawo albo w lewo.
No dobra, widzę też właśnie, że skręcają.
Tutaj.
Ależ krótka plansza. No i co, i to koniec? Nie, gdzie tam? O, ale to jest pogięte!
Dobra, chyba wiem, o co chodzi.
No ja też wiem, o co chodzi, co nie zmienia faktu, że nie wiem, o co chodzi.
Albo nie wiem.
Holy shit! Ale to jest popaprane, powiem ci.
Dobra. Dobra, drugi czas mam. siedemnaście sekund. Czekaj, a jakby...
Ja piórkuję!
Dobra, nie, bo do tyłu się nie da, okej. Bo jest za duża siła wyporowa. Dobra, nie, to jest proste, to jest proste, to jest easy.
No to jak tam wje- wjechać do tego drugiego checkpointa?
Do tego drugiego checkpointa musisz tak, jedziesz sobie normalnie, od góry bierzesz checkpointa, tego górnego.
No, no od góry, no. Wziąłem.
Jedziesz sobie normalnie środkiem, na bogato, normalnie.
No. Aha.
I jak ja tam wie... Aha. Właśnie, bo teraz chyba widzę, że to jest trudne. Znaczy nie wiem, bo to ja jestem mistrzem ogólnie tej gry w tym momencie i dla mnie już nie ma rzeczy trudnych.
<laughs> Ej, co, a tyłem ostatniego bierzesz, czy jak?
Nie, normalnie wjeżdżam.
I co, zawracasz tam?
Normalnie wjeżdżam przodem, tak, i zawracam sobie normalnie. A, nie poprawiłem czasu. To mi ja tak robię, no nie wiem. Może robię źle, aczkolwiek no...
Oj, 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 ale to... to...
Patrząc na czas, mam całkiem niezły i...
Nie najgorszy, no. O, dobra, teraz fajnie to przejechałem.
Kuźwa, zatrzymałem się. Dobra, już nie dam rady nic zrobić. Cały czas trzecie miejsce.
Ja!
Nie no, różowa deklasacja po prostu w tym momencie jest, nie? Purpose, sorry, ale...
No, no bo, no, no bo ty oszukujesz.
Jak oszukuję, co? Bo różowy?
Jakieś, jak, jakieś po, poza odcinkami tutaj.
Uprzedzony. Nieprawda. Tu wszystko jest, człowieku, calculated po prostu. Różowy.
Kurde, nie, tutaj, tutaj źle zawracam. Już wiem, gdzie popełniam błąd. Był...
Na drugim, nie? Popełniasz błąd.
Tak, tak, tam, bo to, tam trzeba zawrócić gwałtownie.
Tak, tak, tylko właśnie jest problem, jak zawrócić.
Znaczy, no tak jak ty robisz, to jest dobrze, skoro masz blisko pierwszego miejsca czas, tak? A nie, tutaj oni mają piętnaście sekund.
Znaczy, no powiedzmy. Czyli umieją to zrobić jeszcze lepiej jakoś.
Czyli jak? Chyba że na wsteczniaku.
szesnaście, siedemnaście, dobra. Czekaj, czekaj, czekaj. A tutaj nie ma, nie da rady, dobra.
siedemnaście, siedemnaście.
Purposeł. Tak się nie robi. Kumpel, znowu wykorzystujesz moje techniki wszystkie.
No jej, już. Da, da, dobra, dobra, teraz to, te, teraz wykorzystuję twoje techniki, tak?
Wykorzy... Powiedziałem ci, jak zrobić, czy nie powiedziałem?
No i w końcu nie zrozumiałem z tego, co mi powiedziałeś, ale...
To, no to najłatwiej, no nie zrozumiałem. A tutaj, aha, dobra, czyli to tak się robi, okej. W porządku, dobra, czekaj, czekaj ty.
<laughs> Pod, podpowiedzieć ci coś?
Ja ci dam hie, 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 zaraz będzie. No.
<laughs> No, znaczy nie, no tak się zażartowałem, no bo tu nie ma czego podpowiedzieć. Po prostu trzeba dobrze zawrócić na tym drugim i tyle, no to jest jedyne co... Trzeba dobrze zawrócić na pierwszym i dobrze zawrócić na drugim, no i tyle.
No.
Bo tu dwa razy zawracasz, to wiesz, nie?
No to wiem.
Cyku, cyku, cyk. O, chyba to teraz zrobiłem nie najgorzej.
Kurde.
Aj, źle, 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 źle. Tutaj fajnie by było wpaść w poślizg, ale nie potrafię, bo to cofa cholerstwo.
No. Kurde. Dobra, tu ładnie złapałem to. Jedziemy.
Aj, siedemnaście dwadzieścia siedem. I tak lepszy czas od twojego po raz drugi.
Purpose.
Co? Ale o co, ale o co chodzi?
To patrz teraz.
Jaki czas masz?
<laughs> siedemnaście zero osiem!
siedemnaście zero osiem.
In your face, kurwa! Pół minuty przed końcem, no nie no. Różowa deklasacja. Róż... Nie Purpose.
Ja pierdzielę!
Nie Purpose, nie. Nie Purpose, nie.
A widziałeś to?
Stop. Stop. Stop Purpose.
No purpose, stop.
Stop it, Purpose.
I'm sorry. Kurde, no nie, no co za gnój!
Yes! Tak! Tak!
Odegrałeś się za ostatnie ten.
Masz! In your face trzy zero!
Aż ty gnido, no.
Aż wstałem normalnie, ludzie mogli zobaczyć, że nagrywam w spodniach.
Kurde, to ja nie mogę, jak z tą wygram teraz. <laughs> Kurde, no co za gnida w ostatnich sekundach, no.
Chciałeś powiedzieć, że będzie trzy jeden, ale nie powiedziałeś, w którą stronę. <laughs> A bo spodek miałem zapięty?
Zaraz będzie, zaraz będzie cztery zero, zobaczysz.
Dobre.
On pe pewnie teraz, bo wiecie, umówiliśmy się na nagranie, pewnie Hunter ćwiczył trzy godziny wcześniej.
Mhm, mhm, mhm.
<laughs>
No czekam na pięćset złotych na PayPalu, dawaj. <laughs>
Aż to kurde jest, no.
Ciśnij. Różowa szała! Teraz już no, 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 Purpose, no, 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 no.
Ale ty, ale ty samochód też masz różowy? Nie, masz biało-czerwony normalnie w polskie barwy.
Nie, całe różowe wszystko mam.
Ale ja go widzę normalnie biało-czerwonego niestety.
A ja widzę różową strzałę i najważniejsze, że ja widzę wszystko i tyle. Dobra. Drugie miejsce, ok.
No jestem tuż za tobą.
szesnaście pięćdziesiąt cztery.
Niepotrzebnie wyhamowałem w jednym miejscu.
Dobra.
Oj, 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 tutaj jest taki bardzo nieprzyjemny spadek.
Może uda się lepiej teraz?
Oj, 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 ale to spierko- spierkoliłem.
Nie, nie udało się lepiej. Jeszcze raz. <clears throat> Spokojnie, ja to zrobię.
Ja też. O to się nie musisz obawiać.
O shit! Ale leciałem po czas, ale leciałem po czas.
A, a, a zobacz, zobacz sobie.
Widzę, widzę twój, widzę twój, że jesteś na równi z gościem, który ma trzy siedem. Czekaj.
<laughs> Ależ...
Kuźwa, znowu.
Ale mi samo mi spinkoliło i to dosyć poważnie, bo dobrze jechałem i nagle mi tak yy, wyhamował samochód na jakimś... Zobacz na czat.
<laughs> Zawał.
<laughs> No dokładnie, zawał. <laughs> Na tym zakończmy.
Na tym zakończmy. Znaczy ja bym jeszcze powiedział, że o kurwa zawał, ale ja nie przeklinam na odcinkach, także staram się być kulturalnym, prawda? Trzeba jakieś zachować.
Ajajaj, źle, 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 źle.
Kurde, nie. Nie no, będzie prawdopodobnie trzy jeden. Chociaż może będzie... A nie, bo my graliśmy tą pierwszą mapę. Nie, czekaj, to może... Nie, to pięć będziemy jechali. Jeszcze jedna będzie.
No tak.
No tak.
Kurde, tutaj jest takie jedno podbicie chamskie.
No. Wiem, wiem, o którym mówisz nawet.
Niby się go tam nie spodziewasz, a, a bo, bo nie ma, wiesz, zarysowanego go wyraźnie, a tutaj taki numer, nie? Pięknie, poprawiłem. No ale to niewiele mi dało w stosunku do całej reszty. sto osiemdziesiąte dziewiąte miejsce na całym świe- na, na, na tym, na, na mapie.
Purposeł tak być nie będzie.
Kurde, strasznie ciężki jest ten, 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 ta hopka tutaj.
Tak! Ósme mi... Kurde! Ja, ale niewiele gorszy od ciebie jestem. Jeszcze mam czas, żeby to poprawić.
Nie no, dramat, dramat. Tutaj jest ta hopka, która spowalnia totalnie. To jest jakieś nieporozumienie.
Jest! Zobacz na czas!
Zaraz zobaczę, bo właśnie też mam nie najgorszy... Kurde. Nice, nice, nice.
<laughs> Jestem bogiem tej gry.
A jak przy, przyfarciło ci się na tej hopce? Czy, czy jakiś masz na nią sposób?
Nie. Czysty skill.
Mm.
<laughs> Panie, to jest... To jest... Ja już, ja już osiągnąłem mistrzostwo w tym momencie, nie? Autentycznie osiągnąłem mistrzostwo w tej grze. Jestem z siebie tak niesamowicie dumny.
Cholerny świat. No nie mam pomysłu na tą hopkę na koniec, która zupełnie rozwala ee, system.
Ja już czuję się zwycięzcą w tym momencie, naprawdę.
Tutaj trzeba. Dobra, wiem jak.
Potęga różu, potęga różu.
Wiem już, już wiem jak to przejechać. Żeby było jeszcze szybciej. Tam trzeba przeskoczyć to.
O ile dasz radę to przeskoczyć.
No nie mam nic do stracenia.
Nie, racja. <laughs>
Kurde, no i on tutaj mi w poślizg wpada, no do cholery jasnej. To jest cholernie ciężki fragment. Wydaje się prosty, a wbrew pozorom jest bardzo, bardzo ciężki do przejechania.
Patrz w ogóle jaka różnica pomiędzy nami jest. Zobacz w czasach.
No kurde! W, w miejscach, a nie w czasach.
Poseł, nie denerwuj się.
Nie, bo y, cały czas uderzam w coś, czego nie ma na mapie. Kurde, nie wiem, nie wiem, po prostu nie mam pomysłu na to, jak to, jak to łyknąć.
Kurde! O, bym... Nie, no, miałbym gorszy czas też. Dobra, ostatnia próba.
No już, ja już, już cię nie, nie, ten, nie wyprzedzę, ale kurde, no po prostu w jednym, jedynym miejscu, tam gdzie było ten zaraz za tym zakrętem takim ze spadem na dół.
piętnaście siedemdziesiąt trzy, dobra, miałbym jeszcze gorszy czas. Wygrałem, cztery zero. cztery zero.
Kojarzysz ten, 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 ten zaraz...
Tak, tak, wiem, co tam, jak próbowałeś skoczyć, to uderzałeś w barierkę, jak próbowałeś przeskoczyć.
Nie, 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 mnie cały czas podbijało, zaraz za tym zakrętem była ta przejście na takie to półokrągłe jakby, takie na taki owal. Na, na podłodze. Kojarzysz taką jakby odcięcie?
Ten pierwszy skok w dół?
No nie, ten ostatni właśnie, ten prze, przedostatni w zasadzie skok.
A, na ziemię.
Tak, no właśnie ten przed, przed, przed ziemią zaraz.
No to, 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 to wiem, o co chodzi.
No i tam mnie za każdym razem niewidzialne coś podbijało. I wrzucało w poślizg.
Masz tego? Masz Frizona, czy nie?
Nie, na razie nie.
No to dobrze, to jedziemy.
Jedziemy, jedziemy. Bo mówię, no nie mam pojęcia, co to kurde było i dlaczego mnie się tak działo. Najprawdopodobniej tam był lekki uskok w dół, a ja to robiłem, yy, że tak powiem, pod yy, w łuku, rozumiesz? I, i dlatego za każdym razem wpadałem w poślizg.
Holy shit, to będzie ciężkie. <clears throat>
Holy shit, to będzie ciężkie. Cyku, cyku.
Dobra. Chyba wiem, jak to zrobić.
Chyba to trzeba przejechać po prostu na pełnej, wiesz?
Nie, właśnie nie trzeba na pełnej.
No ja spróbuję to na pełnej przejechać.
Musisz wskoczyć idealnie na platformę. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Tak, musisz skoczyć idealnie na platformę.
Co jest? Ale ty, ja przejeżdżam przez metę, a tu, to nic. Tu gdzieś jest jeszcze jakiś ukryty ten. Przejechałem przez metę, a nie zaliczyło mi przejazdu. Ty, tam na dole jest ten!
Naprawdę?
Tam pod tym zeskokiem trzeba wyhamować ten zeskok wręcz, bo tam, tam jest y, checkpoint.
Naprawdę?
Tak. Ale to jest gunwo!
A, widzę.
O chłopie, ale to jest gunwo!
Dobra.
Ale to jest szyt!
Ale w dół wpadłem.
Ale to jest szyt!
To jest sprytne, panie. Dobra, to trzeba bardzo, bardzo, bardzo dobrze wyrobić.
Jak, ale jak?
Normalnie, jak lecisz, to musisz już trzymać strzałkę w dół, żeby przelecieć bliżej. Mi się udało przejechać.
No to ja mam dwadzieścia cztery sekundy, ale jak tutaj zrobić siedemnaście sekund?
Nie, nie udało. Gdzieś to musi być, powiem ci.
Co, coś musi być jakiś haczyk, bo to jest aż niemożliwe po prostu.
Hmm. Zaliczając wszystkie checkpointy,
Ciekaw jestem, czy... Czekaj, właśnie, teraz nie przeleciałem przez tamten.
że to, że przez kółko nie przelatujesz?
Tak. Chcę sprawdzić, czy to mi zaliczy. Nie, nie zalicza. Nie mam pojęcia, szczerze powiedziawszy, jak to zrobić tutaj.
Ja nie mogę wylądować, kuźwa. Na tej platformie.
Znaczy na platformie to już kilka razy wylądowałem, tylko że no co to ma za znaczenie, skoro...
Dobra, jest.
No fucking way, chłopie.
Jaki masz czas?
dwadzieścia cztery sekundy. No bo tam, ja tam nie mam sposobu na to. Ja się cofam. Ty, wiem jak to trzeba zrobić.
Hmm, a może by tak...
Wiem jak to trzeba zrobić. Wiem jak to trzeba zrobić.
Jak?
Lecąc skręcasz, żeby na tej platformie wylądować do przodu.
Bokiem?
Tak.
Tak myślałem właśnie.
No tak to trzeba zrobić. Ale to jest, ja pierdzielę, to jest już na Mistrzostwa Świata plansza.
Dobra.
Dla super hardkorów.
Zrobi się.
Pff, ojej. Bardzo, bardzo, bardzo ciężka.
Nie no, Purpose, tak nie może być. Ty masz tak, do, tak o wiele lepszy czas ode mnie.
No bo ta plansza jest, człowieku, pogięta. No masz ostatnie dwie próby, panie.
Nie no, ja chciałem pięć zero. O! Kuźwa!
No to ostatnia próba. To je dobre Hunter Team jedzie z nami.
Widzisz? <laughs> O, o, o!
Za, za mocno poleciałem.
Penisów sto. Jeszcze raz.
Mhm, ostatnie podejście. Albo teraz, albo nigdy. Nie. Niestety.
No to w dupy. To cztery jeden w takim razie. Gratuluję, wygrałeś, zasłużenie, tak.
Nie, to, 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 ale ta plansza to było... No nieporozumienie jak dla mnie. Nie, ma, nie miałem zupełnie w ogóle koncepcji, jak to zrobić. Jakieś totalne, totalne, totalne poraż... porażka to była.
Porażka.
Porażka.
<laughs>
Dziękujemy wam serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i do następnego odcinka.
Do następnego, trzymajcie się, yo!
<laughs> Cześć, cześć.